Także wie pan, to po prostu...
Wie pan, ale ja, ja w ogóle widzę taką ciekawy...
No, no nie może być tak, że pan dwa lata czy tam dopiero minął i pan by chciał się porównywać, nie wiem, z kimś, kto pracuje dziesięć, dwanaście czy piętnaście.
Ale ja się nie porównuję, proszę pana.
No to, no to wie pan.
Tylko że jest jedna rzecz, trzymajmy się faktów. Jest fakt taki, że inna stawka była na umowie, a inna zdecydowaliśmy.
Dobrze, jak panu nie odpowiadało, nie musiał pan podpisywać, prawda?
Wie pan, ale to nie...
Czy podpisał pan?
Proszę pana, ale to jest, to jest, to jest nie fair, że pan tak do mnie teraz mówi.
No jak to no? No nie, no pozacząłem się trochę, widzi pan, podenerwowałem, bo ja mówimy, rozmawiamy, ustalamy jaki jest, wie pan, tryb, a pan swoje awans.
Bo wcześniej... Panie dyrektorze.
Nie ma to niezależnie, jeżeli, wie pan, a nawet jak się okazało, że, nie, że co roku pan, bo też nie jest powiedziane, że co roku to pracownik może, ale nie musi.
Mhm. No ja rozumiem wszystko.
Nie jest powiedziane. A nawet jak pan wtedy napisał, czy wystąpił i powiedział, że jest to jakaś szansa czy podstawa, to nie znaczy, że jest to obligatoryjne, że pan musi mieć.
Mhm. No dobrze, panie dyrektorze, ale jest jedna rzecz. Po pierwsze, niech pan się tutaj na mnie nie denerwuje, bo to do niczego nie prowadzi, nie ma sensu. Możemy sobie wyjaśnić spokojnie, bez nerwów.
No przecież i wcześniej, i ten. I...
No i właśnie, i ja wcześniej przychodziłem do pana, pytałem się.
Tak, ale rozmawialiśmy, że to co było, bo pan mówi o historii dwa lata niedługo pan, przecież to jest dwa tysiące siódmy, no rozmawiajmy o, nie wiem, no obecnych czasach, a nie dwa tysiące siódmym.
No ale no właśnie to jest sprawa, która leży od tamtego czasu i w zasadzie odpowiedzi żadnej nie ma.
No i dobrze, i niech leży przeszła, no.
No możemy tak to uznać, jeżeli
Bo jest pan dalej, studiuje pan dalej, są następne,
już co innego robię zupełnie, no ale dalej studiuję, no tak.
no, ale w jakimś kierunku chce pan, jeżeli mówię, też stwierdzimy, bo, bo to tak się mówi, to też nie jest obligatoryjność, że, że nawet pan w końcu, wie pan, studiuje dalej, robi magisterkę, może pan i robi doktorat, ale przecież też nie jest to obligatoryjne, że zakład musi.
Mhm. Ale panie dyrektorze, przecież ja tego nie podważam w ogóle, w żaden sposób.
No tak, ale wie pan, jak się zaczniemy sprzeczać, ja, ja, ja nie mówię, że przejdziemy na złośliwości, no ale no bądźmy, jak to mówi, z obu stron na tyle elastyczni, żeby no nie, no nie przesadzać w tym wszystkim, nie?
No, staramy się sprawę wyjaśnić, prawda?
Tak.